Dzień dobry Państwu, Fundacja Lubię To. Kontynuujemy cykl wywiadów. Dzisiaj przyjechaliśmy do Minkowic, do miejscowości, która jest bardzo blisko położona Lubkowa. Dlaczego mówię o Lubkowie? Bo pamiętacie, że mamy lubkową rodzinę, czyli mamy książeczki tak zwane czekadełka dla najmłodszych jako narzędzie edukacyjne. Ale znajdujemy się między Wejherowem a Karwią. Jadąc tutaj nad morze znajduje się nowy, odremontowany dworek, właśnie Minkowice. I tu zrobimy wywiad z właścicielką i z szefem kuchni i zobaczycie, jakie ciekawostki tu są, co można dobrego tu zjeść. Także zapraszamy Was na rozmowę. Aniu, dziękuję, że nas tutaj zaprosiłaś. Trochę się wprosiliśmy też, <laughs> ale to jest potrzeba tego miejsca. Ja mam sentyment do tego miejsca. To kiedyś inaczej wyglądało, no dzisiaj pokażemy, jak to wygląda, coś pięknego. Jak dowiedziałem się w ogóle od mojej mamy, jak tu przyjechała z koleżankami, kiedy nas tutaj przywoziła chłopaków, bo mam też brata, na obiady, no to powiedziała, w Minkowicach się coś otworzyło. A przejeżdżaliśmy tutaj, jadąc do Karwi, czy tutaj do Jastrzębiej Góry, widzieliśmy, że coś się dzieje, ale nie widzieliśmy co. Myśleliśmy, może hotel powstanie, może coś innego, a powstała restauracja o nazwie Dworek w Minkowicach, tak?
Dworek Minkowice, tak.
Czyli Dworek Minkowice, a miejscowość Minkowice.
Tak. Tak, no nie chciałam tutaj za dużo zmieniać, bo i tak każdy to miejsce kojarzy z restauracją, więc tutaj każda inna nazwa byłaby chyba niewłaściwa.
Mhm.
Wszystko wiąże się z tą miejscowością i każdy i tak by mówił, że jedzie do Minkowic.
A, no bo tak zawsze się mówiło.
Więc tak, a dokładnie, więc nie zmieniajmy jakichś takich kanonów.
Jedziemy do Minkowic na obiad.
One są dobre, rzeczy, które się sprawdzają, niech trwają nadal, a że konstrukcja budynku, elewacja, to wszystko jest takie w stylu utrzymane dworkowym, to stwierdziłam, że czemu nie pójść w tą stronę.
O. W dworku zaczyna się od deserów, <laughs> co łasuchy lubią najlepiej. Na ciepło. Na ciepło.
Tak, kogiel mogiel z truskawkami, a tu fondant czekoladowy to chyba takie nasze szlagiery, jeśli można powiedzieć, do tej pory chyba najbardziej się cieszą największym uznaniem wśród klientów. I jeszcze szarlotka. No i znane i lubiane przez wszystkich bezy, ale jeszcze wszystkich naszych deserów nie pokazaliśmy, bo przecież jesteśmy dopiero od października otwarci, więc tak, od października, więc jeszcze wszystkich tutaj naszych asów w rękawie nie pokazaliśmy.
Mhm. No właśnie, chciałem zapytać od kiedy, także już wiemy, od października. O tym pewnie więcej powie szef kuchni, którego tutaj macie. Ja szanuję miejsca właśnie, gdzie jest też zarządzana kuchnia tym szefem kuchni, bo on jednak na tym autorstwie się zna.
Mhm. Tak.
Stara się tutaj jakby podłechtać te podniebienia gości waszych, którzy tu są różni, tak? Bo tu są i lokalsi pewnie, którzy skorzystają z tego popularnego schabowego, tak?
Tak. Mhm.
Ale nie tylko, jest bardzo dużo osób, które właśnie tutaj, osób, które tutaj mieszkają czy w okolicach, które no, nawet mi mówią, że brakowało takiego miejsca, że musieli jechać do Trójmiasta czy żeby skorzystać z restauracji.
Mhm. A no właśnie. Mhm.
No i cieszą się, że teraz jak przyjeżdżają do nich goście, mogą gdzieś ich zaprosić, nie muszą daleko jeździć. To też wiąże się z tym, że mogą się napić jakiegoś alkoholu bezkarnie, że tak powiem, więc myślę, że to sprzyja. Ale owszem, nasze menu, tu pewnie szef kuchni o nim szerzej opowie, jest takie, można w nim znaleźć i coś tradycyjnego, i coś bardziej wyszukanego, tak, bo klienci są różni, więc chcemy sprostać i zaskarbić podniebienia każdego z nich.
Tak. Mhm. Mhm. Super, także o kuchni sobie będziemy rozmawiać z szefem. A powiedz mi na temat tego obiektu. Dużo zrobiliście tutaj zmian?
Słowo dużo zmian jest chyba zerowe. Jak kupiłam ten obiekt w 2019, to myślałam, że no, jakiś remont, ale no i otworzymy. Ale jak się zaczęło, że tak powiem, wchodzić głębiej, głębiej, no to nie ma, jakby był to remont bez kompromisów, tak?
A.
Tutaj mój tata mi bardzo w nim pomógł, jeśli chodzi od strony techniczną i o taką doświadczenia, tak, swojego życiowego, więc na nim się tutaj też, z nim tutaj walczyłam razem z panami budowlańcami.
Mhm. Budowlankę. Mhm. Ale ofiar nie było. A, no to najważniejsze.
Nie, ofiar nie było. My działamy w bardzo dużej symbiozie.
Super.
Ja mówię, jakbym chciała,
Mhm.
a on jest od realizacji tego. Ja mam jakąś wizję, wiem, jakbym chciała, żeby coś wyglądało, ale techniczne rzeczy, takie od strony budowlanej, no to
Mhm. Czy funkcjonalności takie też. Mhm.
funkcjonalność to też ten, bo ja z zamiłowania jestem architektem wnętrz i to jest też tutaj, że tak powiem, trochę puściłam wodze w fantazji i no jest to miejsce, które mi osobiście się bardzo podoba i w którym ja się dobrze czuję.
A, można to zauważyć.
No i też chciałam tego samego dla moich klientów, żeby nie było to miejsce,
Mhm.
w którym ma być przytulne, miłe i żeby człowiek się nie czuł jakoś niemiło. Jak siedzi nawet sam na sali, to żeby się czuł komfortowo.
Też masz doświadczenie, bo to, że to powstało, to nie jest tak, że sobie wstałaś rano, a jest coś do przyjęcia, to kupię, stworzę tutaj restaurację, ale masz doświadczenie gastronomiczne już dwudziestoparoletnie, że od urodzenia prawie, że można powiedzieć.
Tak, no. <laughs>
Przecież też tu przyjeżdżałaś, nie?
Tak, no przyjeżdżałam tutaj z dziadkami, z rodzicami.
No. Może się spotkaliśmy kiedyś tu na tym sali.
Może tak, myślę, że
Jak mnie rodzice przywieźli, a patrzę, że obok siedziałaś, tylko że byłaś taka trochę mniejsza, ja też byłem mały.
tak.
<laughs>
Na pewno nie jedna osoba zjadła w tym miejscu schabowego albo golonkę, bo z tego było to miejsce w takim czasie rozkwitu, było rzeczywiście z tego znane.
Tak. No właśnie. Mhm. Mhm.
No i potem ono podupadało, tak? Ostatnie 10 lat stało puste i marniało, no i potem właśnie w tym 2019 zakupiłam tą nieruchomość. No i postanowiłam zrobić remont. No tu nic nie było, tak? Znaczy zostały tylko gołe mury, a wszystko inne zostało wymienione i zrobione od początku, tak? Bo wymagało tego dokładnie.
Wymagało tego. No tak, bo jeżeli chodzi o restaurację, to są wymogi i sanitarne, i wymogi innych różnych instytucji, które na to zwracają uwagę, także też wiecie, co macie przy okazji.
Mhm. Tak, no ale też wiemy, bo cały czas, że tak powiem, mamy coraz większą liczbę gości, klientów, no i nie możemy sobie potem pozwolić na jakąś awarię
Mhm. No właśnie, tym bardziej na kuchni.
i na kuchni, i na sali, no tych miejsc, w których, że tak powiem, więc instalacje wszystkie, no o co byś się nie spytał, to zostało wymienione, tak, więc
<laughs> Mhm. Super. <laughs>
jedyne co, to mury są stare i są stabilne i zdrowe.
No to też jest, to jest istotne. No ale dobrze, no mamy piękny dworek, mamy super restaurację. Ja już degustuję, no bo taki zapach tutaj <laughs> poczułem. Takiej formie jeszcze nie jadłem. To znaczy kogiel mogiel tak zapiekany to tak, ale tu troszeczkę jest coś innego.
Mhm.
Więc widzę, że opiekane, no tu będę szefa podpytywał.
Tak, tak. To nie.
Pewnie nie będzie zdradzał wszystkich tajemnic, bo nie może, no bo sobie każdy w domu sobie zrobi tak, nie? A to nie o to chodzi. Właśnie po to się przychodzi do restauracji, żeby zjeść coś innego. Stąd też wyczuliśmy w kawie inny posmak.
Mhm.
Tej kawy się nie kupi na rynku takim dyskontowym, a ją się wypije tutaj.
Mhm.
Właśnie o to chodzi, żeby w restauracjach było coś innego, gdzie nie możemy na zewnątrz kupić. No i też staracie się to robić, nie?
No po to też wydaje mi się, że też część gości po to chodzi po różnych restauracjach, żeby szukać nowych smaków, nowych, ludzie podróżują po świecie, no i chcą, cały czas szukają czegoś nowego, tak?
Tak. Mhm.
Nasza kuchnia domowa jest też bardzo dobra i ma doskonałą tradycję, Ale no, idzie się po nowe inspiracje, nawet dla swojej domowej kuchni, właśnie do restauracji, żeby to może nawet przelać potem na stół domowy.
Mhm. No właśnie. Pytanie, imprezy okolicznościowe?
Jak najbardziej.
Można wynająć tutaj.
Tak, od chrztów po wszelkie rocznice i małe wesela takie do 70-80 osób.
Mhm. A wesela też? To już nie takie małe, nie?
No, <laughs> jakbyś się zapytał na Podhalu, to nie, to raczej małe, to mikroskopijne.
<laughs> To tak, to by powiedzieć, że malutkie. Mikro, no ale 70-80, jak tu się zmieści, no to już jest ciekawie.
Tak. Tak. A no i że tak powiem, te takie mniej przyjemne imprezy okolicznościowe w postaci styp tak samo, więc każdy rodzaj imprez organizujemy.
Mhm. Mhm. Bo widzę, że salka ta jest akurat tutaj zamykana, że ktoś by chciał spotkanie biznesowe. Zamknąć drzwi, proszę nam nie przeszkadzać, tylko kelner wejdzie i obsłuży. Też jest taka tutaj fajna forma.
Każda z sal, przepraszam, że Ci przerwę, każda z sal może być potraktowana indywidualnie, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Każda z nich jest zamykana, każda z nich ma swoje osobne wejście, swoją osobną łazienkę i więc każda z nich można się w niej poczuć no, prywatnie, tak?
A, to też jest ciekawe. Mhm. A to jest bardzo istotne, bo nasz przedsiębiorcy o to pytają.
Mhm.
Ostatnio nawet mieliśmy spotkanie z koleżanką z Gdyni, ona mówi, nie jest mi już potrzebne biuro, ale bym chciał przyjechać do restauracji gdzieś w obrębie Trójmiasta małego i z moimi klientami usiąść przy stoliku, przy zamkniętych drzwiach i negocjować jakieś tam warunki umowy.
Mhm. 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 Mhm.
Ja właśnie mówię, że szukamy takich miejsc i przedsiębiorcy szukają.
Mhm.
A dla was to też jest fajny gość, który zamówi sobie lunch, czy obiad, czy kolację.
Tak, oczywiście. Mhm.
A są tutaj pokoje?
Nie.
Bo tak się wydawało, że jest tak wysoko, że są pokoje, bo by mógł zostać na noc, nie?
Nie, pokoi.
Taki gość jeszcze. <laughs>
<laughs> Nie, pokoi nie ma. Teraz w tym roku będziemy remontować górę.
Mhm.
Jeszcze nie powiem, jakie są nasze zamierzenia odnośnie góry, to zostawmy na kolejne nasze spotkanie może i będziemy o tym opowiadać.
A, okej. No, o, właśnie. Mhm.
Będziesz miał po czym oprowadzać, ale to myślę, że nasze spotkanie w przyszłym roku może o tej porze.
Okej, zapiszę w kalendarz. Super, także Aniu, dziękuję Ci za rozmowę. Zawołamy szefa kuchni, który przygotował tutaj, akurat zaczęliśmy od deseru, ale też pokażemy inne dania, które Was wyróżniają na tym tutaj rynku.
No tak, powiem szczerze, że znalezienie szefa kuchni to było chyba moje takie najtrudniejsze zadanie z tego wszystkiego, bo znaleźć osobę, z którą się dobrze współpracuje, która jest chętna do współpracy i jest bardzo kreatywna i super pracuje w zespole, to jest rzecz na ówczesnym rynku no, ze świecą szukać.
Najtrudniejsze? Mhm. O właśnie. I nie boi się. Mhm. Wiem, o czym mówisz, bo my wiele obiektów odwiedzamy i tam nam to samo mówią, że wszystko super, ale brakuje tego szefa z tamtej strony, żeby to jakby zadbać o to wszystko. Także gratuluję, że się Wam udało.
Tak, tak. No, ja jestem bardzo zadowolona i liczę, że nasza współpraca będzie długoletnia, bo to wróży zawsze dobrze i daje taki wewnętrzny spokój.
Nastawienie pozytywne. Mhm. I dla gości lepiej.
Tak, no dla każdego z nas.
Mhm. Także zapraszamy widzów, odwiedzajcie to miejsce, bo obraz tego tak nie pokaże, ale to, co my mówimy, to trochę jakby Was prowokujemy, nakłaniamy.
Zapraszamy serdecznie.
Przyjedźcie, sami ocencie. A teraz zaprosimy szefa kuchni, który opowie o tej kuchni właśnie. Udało się wyciągnąć z kuchni szefa kuchni, z kuchni szefa kuchni.
Ciężko było?
<laughs> Ciężko było, przy piątku, jesteśmy dzisiaj w piątek. Już widzę, że goście tutaj napierają, także nie zabierzemy Ci dużo czasu, ale co jest najważniejsze? Powiedz o tych deserach, bo dostaliśmy pyszne desery. Ty je przygotowałeś?
Tak, oczywiście. Ja wraz z zespołem, bez którego tak naprawdę to miejsce by nie funkcjonowało, bo nasza praca to jest praca zespołowa i głównie, że tak powiem, dzięki temu możemy tak jakościowo, szybko i smacznie wydawać dania.
O, to jest bardzo ważna informacja dla gości, którzy tu przyjdą.
Dokładnie.
Zespół, jest zespół zgrany razem z Tobą. Dania, kogo może takie dzieciństwo troszeczkę, bo to tak,
No dzieciństwo, dzieciństwo. Taki deser tutaj chyba w tym miejscu, że tak powiem, bardzo rozpoznawalny, więc goście, że tak powiem, szanują to, że jest u nas w karcie.
no właśnie. Mhm. Tak.
Dokładnie.
Tych deserów tutaj mamy troszeczkę więcej, ale powiedz mi o tych takich głównych posiłkach, bo wiadomo, desery to są desery, są dla nas, dla Kaszub bardzo istotne, tak? No bo,
No tak, po dobrym, że tak powiem, dobrej strawie deserek musi być, nie?
a ja kiedyś słyszałem, że nawet na odwrót warto, że najpierw deser zjeść, a później...
No dla pobudzenia kubków smakowych niektórzy sobie tak robią, że zamawiają deser najpierw, a potem dopiero danie główne.
A, no to my jesteśmy tym przykładem.
Ponoć lepiej smak jest wyczuwalny, że tak powiem. Na głodnego nie powinno się próbować, bo wtedy, że tak powiem, łatwiej można coś sprzedać. Ten smak, że tak powiem, jest wtedy bardziej obojętny chyba.
Ty do pracy przychodzisz już najedzony, żeby później smakować.
Tak. Tylko testować, tylko próbować i...
A te danie, które tutaj przed nami jest,
Przed nami jest polędwiczka wieprzowa przygotowana metodą sous vide z ziemniakami gratin, buraczki zasmażane.
mhm. To są ziemniaki ogólnie?
Tak, to są ziemniaczki gratin, dokładnie.
Takie położone jak makaron troszeczkę, nie?
Taka zapiekanka ziemniaczana, klasyczna.
Mhm.
Sos z czerwonego wina z nutą wiśni.
Mhm.
Fajne danie, sezonowe. Teraz mamy jeszcze taką porę roku, że jak najbardziej wpisuje się w nasze menu.
Pasuje. Super.
Kolejne danie, to co, może wymienimy. O, może o tym powiemy, a to zabierzemy. O.
Kolejne danie to jest pierś z kurczaka. Pierś z kurczaka przygotowana w niskiej temperaturze. Kaszotto z chorizo, sos z pieczonej papryki, grillowana sałata rzymska z parmezanem i dressingiem cytrusowym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fajne, świeże danie, dużo smaku, że tak powiem, na talerzu.
Czyli jesteś odważnym szefem kuchni, bo widać, że...
Oczywiście cały czas eksperymentujemy, cały czas wprowadzamy coś nowego. Co weekend można u nas.
A zielone tu się tak wylało coś niechcąco, czy...
To jest oliwa koperkowa, która ma podkreślić smak mięsa.
Mhm. O.
Taki twist, nowoczesność, że tak powiem, na talerzu.
Super. No powiem, że takich dań to nie widzi się często. Wymienimy szybciutko. Jakie to mam pomocy, nie? <laughs> No i coś wjechało mięsnego, takiego konkretnego.
Tak, szybko idzie. Coś przeznaczone głównie dla klienteli męskiej, czyli żeberka długo pieczone,
Mhm.
flambirowane łyski z nutą barbecue, zapiekane.
Mhm.
Do tego mamy brokuła smażonego w panko, steakhouse'owe domowe frytki i dip z pieczonego czosnku.
Mhm.
Fajna propozycja, bardzo, bardzo dużo gości na nią wraca. Jest smaczna, tak?
Okej. Bo widzę, że karta jest ciekawa, bo jeszcze pizzę macie, macie pierogi, makarony, także...
Tak, dla każdego, że tak powiem, jesteśmy w stanie coś zaproponować. Każdy, kto nas odwiedzi, na pewno coś dla siebie znajdzie.
Mhm. A powiedz mi o tych weekendowych takich wstawkach jakby różnych dań, bo nieraz ktoś przyjedzie, już wszystko próbowaliśmy i co teraz?
Tak. Aha. No właśnie dla tych gości, którzy odwiedzają nas co tydzień, wprowadziliśmy weekendowe wstawki.
Mhm.
Jest to parę wyszukanych pozycji, które wprowadzamy co weekend. Co weekend można spróbować czegoś nowego.
Mhm. Super. Zupy, sałatki, przystawki.
Dokładnie.
Każdy coś dla siebie tutaj znajdzie.
Pewnie.
A dzieci?
A menu dla dzieci też jest.
A, jest. Mhm.
Też jest kilka propozycji, aby zaspokoić najmłodszych.
Restauracja przyjazna dzieciom.
Tak.
No i kawa, i tam herbatki, napoje zimne.
Mhm.
No i wiadomo, coś, ktoś, kto nie przyjdzie samochodem, albo przyjdzie jako pasażer też.
Coś może też sobie mocniejszego skonsumować.
Mhm. Jakieś plany kulinarne tutaj?
Plany kulinarne na pewno powoli zaczynamy pracę nad nową kartą.
Mhm.
Karta wiosenna. Chcemy całkowicie zmienić nasze menu. Bestsellery być może zostaną, a być może zostaną troszkę zmodyfikowane. Na pewno, że tak powiem, świeżość wiosny, Delikatnym powiewem, może nawet lata, będzie wprowadzona do naszego menu.
Mhm. Super. No to co, zapraszamy gości na pyszną kuchnię.
Dokładnie. Zapraszamy serdecznie do naszej restauracji. Widzimy się na miejscu.
Obsłużujesz czasami gości, że sam wyjdziesz?
Czasem wychodzę do gości, pewnie. Trzeba porozmawiać, jak jest jakiś wymagający gość, który chciałby poznać więcej szczegółów danego dania, bądź
No. O. Czyli nie masz oporu, wychodzisz i powiesz.
pewnie, jak najbardziej.
Czyli wywołajmy nieraz szefa kuchni, chyba że jest pełna sala, to się nie da.
To wtedy może być ciężko, ale spróbujemy coś ogarnąć.
Super, także dziękuję za rozmowę, miło było poznać i będziemy degustować pyszne dania.
Dziękuję również. Tak.
Zapraszamy.
Zapraszam.